Sobie do Toki Boki, a i widzę nowy zestaw Toca Boca. No właśnie nowy, nowy. Proszę poczekać, ale nowy jest. Nowy to nie fake, chyba fake. Dużo tutaj, no kiedy się naładuje? No sam włączę sobie sklep. Proszę poczekać, ja teraz minutę nie będę czekać. No. Chwila. Nie naładowałem. Co, nowy sklep? Oh my god. Co dostaję? Nis, okej. Nis, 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 nis. Aha. Fetyś, a to jest ten domek, no nie? Poczekaj, bo oglądamy film. Ile? Halo? Dobra, ten dzieci. Bez dźwięków. Ja mam włączony? Nie, okej. Halo, opalam. Halo? O, jest, jest. Nie działa? To co? Okej. To nie działa. Mogę kupić, ale nie wiem, czy wam to. Kiedy się tylko się naładuje, to sobie wybiorę, czy kupić, czy nie. No, kupię, może kupię, może nie kupię. Kiedy to nagrywać ten odcinek, no nie? Jezu, i ty tu, sklep. Proszę poczekać. Proszę, proszę. O, jest. Fajny. Ogromny. Ej, ogromny powiedziałem? Nie oglądam. Ale nieważne. O, Ty to się opłaca? Ty to opłaca się, to daj się tutaj 10 łapek w górę. Nawet tyle osób będzie oglądać tego odcinka. Okej, no. Tytuł. Już wiem, jaki będzie tytuł. Nowy odcinek. Znaczy się nowy test domów Toca Boca. Widziałem, to było zmienione, ale nie wiem co.
O! <laughs> Chwila. Jest, nie, okej. Kiedy kupię ten domek, to wiem, gdzie postawię. Tutaj. A wiecie dlaczego tu? Już wam pokazuję. Nie. Nie. Ej, no czemu mi się tutaj lika? O, lika tu. Zmienimy tu i jest. A wiecie dlaczego? Ty obok jest pankin i tak ludzie będą mać blisko i wiecie, o co mi chodzi, no nie? A gdy ktoś nie da, to dajcie suba i łapkę. A teraz idziemy do mojego domu, no nie? I nawet nie wiem, jaki będzie odcinek. Dobra. Hejka, to ja, to ja. Nie wiem. Okej, muszę iść do pracy. Do pracy to ty pracujesz w... Nie wiem. Jestem Sigmą. A tata Nubek. A mama też Nubek. Hihihi. Jestem mega wielką Sigmą. Hu, hu, hu. Hu, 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 ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Pu. Ile to było? Pu, pu, pu. Dwa. Okej. I włączyłem mikrofon. Okej. Ej, dlaczego ja tutaj tak lusam? Może na zimę coś tutaj kupię. Kupiłem kotem. Jak to ma na imię? Jezu, nie pamiętam. A, ten. Nie pamiętam. Mogę pamiętać, jak ma na imię. Dobra, idziemy tu. A mama musi do roboty. Co ja mówię? Do roboty. <laughs> Ju, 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 ja jestem w robocie, a teraz idę się podać tutaj. Na samodzielnie zamyka, to nieważne, idę robić kupę. Okej, jestem.
Okej. Dobra. Tu idę ja. Pu, pu. Dostałem sam w domu, a kiedy jestem sam w domu, mogę 24 godziny na komputerze. Będziemy robić, o, jakieś pliki głupie. Okej, ty się tak mocno śmieje, nie wiem. Tutaj tak, tutaj tak, idziemy razem. O! Chwila, co to jest? Ja to stawiam. Ihaha, ihaha. Ihaha, ihaha. Ciocia, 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 jup. Ciocia, halo, wodzie, pu, pu, pu. Hej. Dlaczego tutaj jesteś, a nie w ziobku? No ty mama coś tam ja jestem chory. O, na serio? Dobra. Dobrze, ty posłeś tu. Chcesz sobie pograć? Tak. Chcę pograć. Do widzenia. A, tak. Ciu, ciu, ciu. Pa jak wszyscy, babcio. Znaczy się ciesio. No tak, tak. Uuu, jak mocno. Uuu. O, może ty chyba już muszę iść. Pa, babcio. Pa, pa. Okej. Gdzieś mały szynek. Przecież ja nie powoliłem.
Hej. Hej wam. UW, znaczy co ja mówię? Hej. No posłać gdzieś. A gdzie mogę no, gdzie mogę być? Nie wiem, Dobra, idź spać. Gdzie? Chwila. Jakiś wirus, a nieważne, wiesz, to nie mój komputer. Chwila. To nasz komputer. I to może koniec. Koniec. A nie, muszę teraz iść spać. No właśnie, jedzonko tam. Nie idź tam. Muszę też się posrać. A, okej. Dobra, możemy dalej iść. Ukradłem kogoś, ukradłem kogoś. <laughs> No i